Witam serdecznie. Kolejny dzień. Mamy <clears throat> poniedziałek. Ja właśnie wracam z parkingu, bo byłem odstawić autko. No i dzisiaj mamy pierwszy dzień naszej wyprawy rowerowej. Zaraz przerzucamy się na rowerek i jedziemy sobie. Z tym, że nie pamiętam, gdzie jedziemy. Jedziemy do jakiegoś uzdrowiska. Tak więc teraz pokażę Wam apartament, w którym spaliśmy. No i autko na tym parkingu będzie stało przez 2 tygodnie i miało mnie to kosztować stówkę, ale że sympatyczny pan powiedział, że ja jestem miły, mam fajne poczucie humoru, to mi zrobi zniżkę i zapłaciłem za to 5 dych. No a teraz się przerzucamy na taki oto sprzęt. Zaraz zapakujemy go sakwami. Bardzo fajny tandem ze składaną ramą. To jest nasz nowy nabytek, ta rama. No i z modyfikacji, które jeszcze wprowadziłem, no to zrobiliśmy sobie wspomaganie elektryczne. Zrobiłem je sobie na przód, a nie na tył, dlatego że z tyłu będzie zapakowany sakwami i nie chciałem, żeby to tylnie koło było takie ciężkie, gdyż ten silnik wraz z baterią sporo waży. No to w drogę! No i tak wygląda nasz zestaw już po spakowaniu. Pierwsze kilometry za nami, dokładnie 10 kilometrów za nami. I sobie robimy przerwę na pićku, bo jest prawie 40 stopni, więc jest ciepło. A przed nami jeszcze chyba jakieś 130 kilometrów i będziemy u celu. No i mamy kolejny postój. 35 km już mamy najechane. I głównie to jedziemy właśnie sobie przez takie pola i wioski. Dosyć, dosyć przyjemny szlaczek. I na dodatek jeszcze jest tak oznakowany. Czyli przypomina nam się Greenwello. No, a my jedziemy sobie tamtą ścieżką na wprost i dojedziemy dzisiaj do Nałęczowa. Tam zostajemy na jedną noc, a jutro jedziemy do Kazimierza Dolnego. No i tam będziemy spać 3 noce, bo tam jest strasznie dużo rzeczy do oglądania i chcemy wszystkie sobie obejrzeć. No i to taki plan na razie.
No i jesteśmy już w Nałęczowie. Pijalnia zaliczona. Myśmy już przyjechali sobie do pokoiku. Rower został w pokoju, zameldowaliśmy się, wykąpaliśmy się i wyszliśmy sobie na spacerek, bo pogoda się trochę poprawiła. Mamy już jedyne 38,5 stopnia, więc jest w miarę przyjemnie. I teraz sobie zrobimy spacerek po rynku. No i oto <clears throat> mamy chatę Stefana Żeromskiego. Oczywiście zamknięte. No bo w sumie jest poniedziałek, a w poniedziałek wszystkie muzea są zamknięte. A my tak naprawdę szukamy sobie no, my tak naprawdę sobie szukamy jakiegoś zajęcia. No bo tutaj nie ma nic do zwiedzania. Jak to w uzdrowisku, tak? Najważniejsza jest pijalnia wody i park zdrojowy. Aczkolwiek całą tą miejscowość przeszliśmy na piechotę wzdłuż i wszerz już. I poza tym uzdrowiskiem nie ma tu nic tak naprawdę, dlatego jesteśmy tutaj tylko jeden dzień. Jutro jedziemy sobie do Kazimierza i tam spędzimy 3 dni, no bo tam jest naprawdę sporo rzeczy do oglądania. Tak więc co to? Jest godzina 16, nadal jest duchota jak cholera. Idziemy sobie na jakieś zakupy. No i cóż, więcej dzisiaj chyba nic nie ponagrywamy. Czekamy na jutrzejszy dzień, który powinien być fajniejszy.